Dramatyczny apel matki Krzysztofa Dymińskiego. Wspomina o jednym szczególe. To jedna z tych spraw, które poruszają do głębi. W maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zaginął szesnastoletni Krzysztof Dyminski. Do dziś jego bliscy nie wiedzą, co dokładnie wydarzyło się tamtego dnia. Ostatni raz chłopaka zarejestrowały kamery monitoringu miejskiego na Moście Gdańskim w Warszawie. Od tego czasu, cisza. Rodzina żyje w niepewności, zadając sobie każdego dnia pytanie, co się stało z ich synem? Matka Krzysztofa, zwracam się do was z prośbą o pomoc. W poruszającym poście opublikowanym na Facebooku matka chłopaka, Agnieszka Dymińska, opisała aktualny stan poszukiwań i bezradność, z jaką zmagają się od ponad dwóch lat. Do dziś nie mamy zgody, polska policja, redaktor, na to, aby zobaczyć syna na nagraniach, jak przemieszcza się transportem miejskim w drodze na ten most. Nie możemy zobaczyć, jak wyglądał ani jak się zachowywał, pisze matka. Rodzina podejrzewa, że Krzysztof mógł utonąć. Dlatego ojciec chłopaka, Daniel Dymiński, wciąż przeszukuje Wisłę, próbując odnaleźć jakikolwiek ślad, który potwierdziłby tę wersję wydarzeń. Apel do wszystkich spacerujących nad Wisłą. Ze względu na obecnie niski poziom rzeki, matka Krzysztofa apeluje do wszystkich spacerujących po bulwarach wiślanych lub biwakujących nad rzeką. Zwracajcie uwagę na to, co leży na brzegach rzeki, na to, co płynie. Zróbcie zdjęcie, wyślijcie do mnie na priv. Może to któraś z rzeczy mojego dziecka. W poście udostępnione zostały także zdjęcia ubrań i przedmiotów, które Krzysztof miał przy sobie w dniu zaginięcia, w tym złoty łańcuszek, który otrzymał na Komunię Świętą. Może uda się zamknąć to zawieszenie. Rodzina Krzysztofa prosi o udostępnianie informacji. Jak pisze matka, może uda się zamknąć to zawieszenie, które towarzyszy nam od dwóch lat. Każda wskazówka może mieć znaczenie. Jeśli zauważysz coś niepokojącego nad Wisłą, nie ignoruj tego, być może pomożesz rodzinie odnaleźć odpowiedź, której szukają od tak dawna.